Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, zapraszam na kolejne wydanie magazynu Best Speedway T V na YouTube. Z nami kolejny gość, były prezes Stali Gorzów, pan Ireneusz Maciej Zmora. Dzień dobry, dobry wieczór panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Porozmawiamy sobie dzisiaj stricte o P G E Ekstralidze, oczywiście też wykorzystując fakt, że jest z nami były prezes Stali Gorzów, człowiek, który zna to gorzowskie środowisko żużlowe znakomicie, no to oczywiście poruszymy też temat Stali Gorzów, ale na początku, panie prezesie, zadam pytanie właśnie tak generalizując o P G E Ekstraligę, bo mamy praktycznie półmetek rundy zasadniczej, więc jakie wnioski, kto pana zaskoczył pozytywnie, negatywnie na tym etapie sezonu?
Wniosków jest sporo i one są bardzo, bardzo różne, ale jeżeli chodzi o wynik sportowy, to w zasadzie chyba nikt. Przed sezonem typowałem, zresztą jak chyba niemal wszyscy, pierwszą trójkę Lublin, Wrocław i Toruń, tutaj nie ma żadnego zaskoczenia. Byłem jednym z niewielu, który stawiał w tej pierwszej czwórce G K M Grudziądz i to się tak układa, że to może pójść w tą stronę. Dalej w moich typach był Falubaz Zielona Góra, Stal Gorzów, Włókniarz Częstochowa i Rybnik. No i tutaj zdaje się, że chyba jednak Stal Gorzów z Częstochową zamieni się miejscami i to jest cała różnica. Ale czy to jest jakieś wielkie zaskoczenie, rozczarowanie? Nie, no niestety to, to należało kalkulować, że tak się wydarzy w przypadku Stali Gorzów. Mamy sezon z, in, z nowym regulaminem. Mamy górną czwórkę, dolną czwórkę i tutaj w tej górnej czwórce mamy trzech pewniaków, tu się nic nie wydarzy. Za to myślę, że będzie jeszcze batalia o, o, o czwarte miejsce. Tutaj zaskakuje mnie bardzo pozytywnie Przemek Pawlicki w Falubazie Zielona Góra. Były też wątpliwości co do Michaela Jepsena w, w Grudziądzu. Oni się prezentują bardzo fajnie, zresztą tak samo jak Piotr Pawlicki i to są dla mnie takie indywidualne zaskoczenia in plus, bo jeżeli chodzi o drużyny, to w zasadzie idzie wszystko zgodnie z, z przewidywaniami.
Tak, no właśnie, tak jakby uprzedził Pan ten mój kolejny wątek, który chciałem poruszyć, bo o ile drużynowo faktycznie tutaj pełna zgoda, że takich dużych zaskoczeń nie ma, oczywiście G K M Grudziądz, to, że chociażby wygrał w Zielonej Górze na początku sezonu i to różnicą dwunastu punktów, też zaskakiwać mogą rozmiary zwycięstwa G K M-u w Częstochowie, no to, to, to można uznać za, za niespodziankę. Tak jednak całościowo patrząc, no to aż tak wielu sensacji nie ma. No i oczywiście falstart Falubazu też można byłoby podpiąć pod, pod te niespodzianki, z tym, że też terminarz Falubazu na początku sezonu był trudny i, i to też należy wziąć pod uwagę.
Mhm.
Tak indywidualnie właśnie to jest ten e, temat, który można też poruszyć, no bo patrząc sobie na listę najskuteczniejszych zawodników, no to jest w czołówce właśnie Michael Jepsen Jensen, są bracia Pawliccy, co przecież nie było wcale takie oczywiste, również Brady Kurtz. Oczywiście były zapowiedzi, że to chłopak, który jest, ma potencjał, żeby być gwiazdą Ekstraligi, no ale jest też bardzo wysoko. Wiktor Przyjemski, tymczasem Artiom Łaguta jest dopiero na dziesiątym miejscu. Nie ma w tej dziesiątce ani Madsena, ani Sajfutdinowa, czyli tutaj trochę się pozmieniało.
Tak, trochę się pozmieniało, ale takie wahania dyspozycji wśród zawodników to jest normalna rzecz i one się zdarzają praktycznie co roku. Już pomijam to, że jest lepszy, gorszy sezon, ale wejście w sezon bywa różne dla zawodników. Bardzo często jest to zmiana tunerów, eksperymenty w sprzęcie, nie zawsze trafione. Madsen praktycznie nie wszedł w sezon, jego w ogóle nie było na początku sezonu, a teraz się już zbiera, jest to zupełnie inny zawodnik, więc to, to są takie jakieś tam niespodzianki, niuanse, ale to nie jest nic, co byśmy nazywali sensacją, bo mm, mm, bardzo często na przykład Martin Vaculik bardzo się powoli zbiera do sezonu, a końcówki ma bardzo dobre i jest takich więcej przykładów, e, którzy bardzo zmiennie jeżdżą. Poza tym praktycznie każdy zawodnik e, w trakcie sezonu ma tak zwane siodło, ma taki zjazd, kiedy notuje gorsze mecze. Żeby ocenić tych zawodników, to trzeba poczekać do końca sezonu, zobaczyć średnie biegowe, jakie powykręcają, a przede wszystkim to, w jakim stylu będą kończyć te rozgrywki, inne rozgrywki, bo mamy playdowny, więc to będą mecze nie tylko playoffów, ale i playdownów, które będą decydowały o ostatecznym miejscu, które zajmie drużyna. I tak właśnie kibice tych zawodników zapamiętają z tych ostatnich meczów. Ale a propos pewnych takich niespodzianek, które już są, które ja widzę, no to jest rozpoczęty dosyć wcześnie okres transferowy i wrażenie, które można mieć, że nie wiadomo z jakich przyczyn Lublin tak jakby miał być rozbierany. Oczywiście rozbierany to jest wyraz nad, nad, wyraz nad wyraz. No ale wiem, że jest Kubera już w Falubazie Zielona Góra. Z tego, co donoszą media branżowe, tak to nazwijmy, wiemy, że Jack Holder nie prowadzi, nie chce prowadzić rozmów z Motorem Lublin, a i też przyszłość Wiktora Przyjemskiego jest niepewna w Lublinie. Gdyby do tych transferów miało dojść, no to byłaby spora rewolucja w tej drużynie. Widać, że pan Stanisław Bieńkowski z Zielonej Góry, właściciel Stelmetu, też chyba sięgnął głębiej do kieszeni, skoro w tym momencie, w tym okresie już, czyli w maju de facto, przekonał Dominika Kuberę, żeby jeździł w Falubazie. To nam zapowiada dosyć ciekawy okres transferowy i jeszcze raz podkreślę, mamy początek czerwca, a my mówimy tak naprawdę o tym, że okres transferowy już ruszył. Kilka lat temu było tak, kiedy Bartosz Zmarzlik odpuszczał Stal Gorzów, to też był czerwiec i też było to bardzo, bardzo wcześnie. Tutaj warto jeszcze jedną rzecz zauważyć, że ten system rozgrywek będzie premiował, faworyzował drużyny z górnej czwórki, ponieważ one mogą w sposób nieskrępowany, oczywiście nie mówię o regulaminie, bo regulamin próbuje krępować, ale mogą kontraktować zawodników, bo oni, dogadywać zawodników, bo oni mają pewność, że te drużyny wystartują w przyszłym roku w Ekstralidze. Te drużyny, które będą w dolnej czwórce, do końca nie będzie wiadomo, kto spadnie, a przypomnę, że jeszcze w tym roku wracają baraże, więc mogą spaść dwie drużyny, a te baraże jest z kim przegrać, bo na dole Ligi Niżej mamy i Leszno, i Bydgoszcz, więc nawet jak się któryś zawodnik dogada z klubem z dolnej czwórki, to nie ma pewności do końca, czy ten klub wystąpi w Ekstralidze.
No to prawda, piąta drużyna może przecież otrzeć się o play-offy, a się okaże, że, że spadnie, bo jej nie pójdzie w tej fazie play, play down, więc dla kibiców, dla widowiska.
Ale to nawet, nawet, znaczy, okej, nie pójdzie jej, ale to nawet nie musi być z winy zawodników i z, z powodu wyników sportowych, po prostu mogą się przytrafić kontuzje, tak jak rok temu Unii Leszno i zwyczajnie nie będzie kim pojechać.
Tak, tak. Z drugiej strony outsider może wszystko przegrać w rundzie zasadniczej, no ale w play down złapie zwyżkę formy i, i rzutem na taśmę się utrzyma i wówczas ta cała polityka transferowa tych wszystkich klubów od pięć do osiem przywróci się do góry nogami. Wspomniał Pan o Jacku Holderze, no to mówi się, że właśnie być może do Stali Gorzów mógłby trafić Jack Holder. Coś tam ćwierkają w Gorzowie, takie plotki?
To znaczy, Nie trzeba być geniuszem, żeby sprawnie od trzech odjąć dwa. Jeżeli to jest tajemnica Poliszynela, że Jack Holder rozmawiał z trzema klubami i Lublin mówi, że już nie rozmawiają, Falubaz Zielona Góra dziwi się, dlaczego Jack, wygrał, Jack Holder wybrał Gorzów, no to, no to nie trzeba być geniuszem, żeby wskazać na, na Gorzów. Ja mam nadzieję, że ten, ten ustalenia są popełnione i Jack Holder zapowiedział, że będzie jeździł w Gorzowie. Bardzo na to liczę, bo to byłoby mocne wzmocnienie. Oczywiście musi być tam klauzula tego typu, że warunek jest taki, że Stal Gorzów pozostanie w Ekstralidze.
Jasna, jasna sprawa. Także no sporo, sporo dzieje się, jeśli chodzi o, o te, o te transfery, no ale ten trend już trwa i, i, to, i, to, i to będzie trwać. Już chyba kibice się przyzwyczaili, że, że ten rynek transferowy na kolejny sezon zaczyna się tak naprawdę już na początku tego wcześniejszego sezonu. To, to rodziło frustrację, a teraz już chyba przycho-, przechodzimy do porządku dziennego, już się przyzwyczajamy do tego.
To chyba tak do końca też nie będzie, dlatego że kiedy ten, te przejście wczesne dotyczyło Bartosza Zmarzlika, który był swojego rodzaju terminatorem i w zasadzie pokonywał wszystkich i wszędzie, to ciężko mu było zarzucić, że nie jedzie dla Stali Gorzów z pełnym zaangażowaniem. Ale jeżeli te transfery będą dotyczyły zawodników z dziesiątej pozycji, nastej pozycji w klasyfikacji średniobiegopunktowej, to im się trafiają lepsze i gorsze mecze. Jak w ważnym meczu trafi się temu zawodnikowi gorszy występ, to się posypią od razu oskarżenia o to, że nie wiem, sprzedał, odpuścił, nie jeździ, nie stara się. I to może powodować dużą falę bardzo złych emocji wśród kibiców tej drużyny, dla której dany zawodnik jeszcze jeździ.
Mhm. No tak, to, to jest nieuniknione w takich przypadkach. Niemniej porozmawiajmy sobie o, o personaliach tegorocznych, o tym przede wszystkim o Stali Gorzów. Martwić może właśnie forma poszczególnych liderów Stali Gorzów. Fakt, że mówię teraz z pamięci, z tego co pamiętam, no chyba tylko Stal Gorzów i R O F Rybnik to są dwie drużyny, które nie mają w składzie żadnego zawodnika powyżej średniej biegowej dwa zero. To są statystyki, wiadomo, ale gdzieś tam one też mogą dużo mówić, no bo jednak i Vaculik, i Thompson to są zawodnicy, którzy mieli ciągnąć Stal, a na razie jeżdżą przeciętnie.
No, te statystyki mają to do siebie, że lubią, lubią bardzo różnie e, zakrzywiać rzeczywistość. E, jak wyjdzie pan z psem na spacer, to średnio macie po trzy nogi, prawda? E, mogę też powiedzieć, że Stal Gorzów jest e, chyba jedną z niewielu drużyn, która ma trzech zawodników w Grand Prix.
Oczywiście nie to, żebym bronił wyniku sportowego Stali Gorzów, bo to przecież wyniki wszyscy znamy, tabelę każdy, każdy widzi, ale tutaj ja byłbym jeszcze ostrożny od forowania jakichś ostatecznych rozstrzygnięć, tym bardziej, i tutaj jeszcze raz wrócę do regulaminu rozgrywek. Regulamin jest tak skonstruowany, że aby się utrzymać w tych rozgrywkach, wystarczy wygrać jeden mecz. Jeden ten konkretny. Tu mam na myśli to, kiedy będziemy mieli rundę piętnastą i szesnastą, czyli dwa pierwsze mecze po zakończeniu części zasadniczej. Wystarczy wygrać ten dwumecz. Jeden mecz trzeba wygrać, drugi można przegrać, byle bilans był dodatni i drużyna kończy rozgrywki utrzymaniem się w lidze. Więc oczywiście słaba dyspozycja drużyny dzisiaj, która jest widoczna poza wszelkim sporem, nie najlepsza atmosfera wokół klubu powoduje to, że to będzie, to już jest ciężki sezon, będzie jeszcze trudniej, bo przyjdą kolejne porażki, stadion będzie pustoszał i niestety to jest jakby oczywista oczywistość, ale od strony sportowej nie wolno wykonywać żadnych nerwowych ruchów, trzeba tym chłopakom pomóc, dowiedzieć się, na czym polegają ich problemy, dać im pełne wsparcie, tak żeby byli gotowi na najważniejszą część sezonu. A tacy zawodnicy jak Thompson czy Vaculik to są top zawodnicy i jest wyłącznie kwestią czasu, aż oni się dogadają ze sprzętem, pozbierają i będą seryjnie robić trójki.
Mhm. No to na pewno pytanie, na ile to jest takie życzeniowe myślenie, czy faktycznie, faktycznie tak, tak będzie. Andrzej Lebiediew.
To, to jest może i życzeniowe, no ale te, ta życzeniowość wynika z tego, co się działo w latach poprzednich. Oby tylko omijały Stal Gorzów kontuzje. Ci zawodnicy, których wymieniłem, czyli Thompson i Vaculik, no to chyba nikt temu nie zaprzeczy, że to są topowi zawodnicy. I jak zdrowie pozwoli, to będą na wysokim poziomie. Wymienił pan również Lebiediewa. Myślę, że Lebiediew jedzie na, na tym poziomie, na którym można było oczekiwać, nawet w kierunku do tego, że troszkę lepiej niż, niż myślelibyśmy przed sezonem. Więc ja liczę na to, że będziemy mieli, będziemy mieli w najważniejszym momencie sezonu trzech mocnych liderów drużyny.
Mhm.
I również do tej trójki dołączy Oskar Paluch, który po świetnym wejściu w sezon notuje gorszy okres, ale no to jest urok młodzieżowców. Oni jadą świetne mecze, bardzo często nie wiedzą, dlaczego aż tak świetnie im idzie, później jadą gorsze mecze i też nie bardzo wiedzą, jak to Z czego to, z czego to się bierze. Na szczęście obok Oskara jest jego tata, Piotr Paluch, doświadczony zawodnik, więc też jestem spokojny, że będzie przygotowany.
E, czyli jeszcze a propos Lebiediewa, uważa pan, że kibice Stali nie powinni e, narzekać na, na jego dyspozycję, że ona jest taka w miarę satysfakcjonująca, że po to został zakontraktowany?
Ja tego nie powiedziałem. Kibice, kibice mają prawo narzekać, na co im się podoba, to jest prawo, prawo kibica. Jak chcą, niech narzekają, jak chcą, niech chwalą. Lebiediew robi określoną liczbę punktów, to się, z tego się buduje średnia biegopunktowa i można sobie wyciągać dowolne wnioski. Ja liczę na to, że Lebiediew będzie w top trzy naszych zawodników, znaczy on już jest w top trzy, będzie wyraźnym liderem seryjnie zdobywającym trójki.
No jest top trzy, tylko że ze średnią, jak teraz sobie patrzę, jeden, cztery, pięć, pięć, jak na czwartego zawodnika klasyfikacji generalnej Grand Prix, ciut moim zdaniem za mało i te oczekiwania moim zdaniem względem Lebiediewa były większe w Gorzowie niż...
To ja znowuż wrócę do pewnych danych historycznych, ale będę je z pamięci przytaczał. Martin Vaculik, który debiutował w Grand Prix, pojechał paskudny piach i w Grand Prix, i w lidze, i miał chyba w lidze średnią jeden przecinek jeden albo dwa. To był tak fatalny sezon, kiedy debiutował w Grand Prix. Andrzej Lebiediew zdecydowanie lepiej wchodzi w ten cykl rozgrywek i miał takie mecze, kiedy on, to on był najjaśniejszym punktem Stali Gorzów.
Mhm. Tak, życzymy, żeby Lebiediew spisywał się jeszcze lepiej niż teraz, na pewno Stal tego potrzebuje. A jak pan ocena, ocenia pracę trenera Śwista? Uważa pan, że on wyciska z tej drużyny maksimum, czy, czy jednak nie?
Żeby ocenić pracę Piotra Śwista, należałoby być w środku w drużynie. Nie tylko w klubie, ale i w drużynie. Należałoby być w parku maszyn z tą drużyną, żeby tą pracę z bliska poobserwować. Więc daleki jestem od tego, żeby forować ocenę pracy Piotra Śwista. Za to przyglądam się z dużą uwagą temu, co pokazują kamery w parku maszyn, kiedy jest odprawa naszej drużyny. I można znaleźć takie momenty, jak na przykład podczas ostatniego meczu w Grudziądzu, kiedy Martin Vaculik wygrał swój bieg indywidualnie, była odprawa drużyny, widać było w tym Martinie pozytywną energię, którą chciał się dzielić z tą drużyną. I ocena pracy trenera to nie jest tylko ocena tego, czy dobrał właściwie pary, czy we właściwym momencie dokonał rezerw taktycznych, zwykłych i tak dalej. Praca trenera w bardzo dużej części polega na tym, by dać drużynie, chłopakom wiarę zwycięstwa, by we właściwym momencie dmuchnąć w skrzydła. Ja tego nie widziałem, ale być może dlatego, że jestem przed ekranem telewizora i tego nie widzę z bliska. Tak jak powiedziałem na wstępie, należy być w parku maszyn blisko, żeby poczuć tą atmosferę, która panuje w drużynie pomiędzy zawodnikami, pomiędzy sztabem i wtedy można próbować oceniać jego, jego pracę. Choć niestety, to też trzeba powiedzieć, koniec końców trenera, tak samo jak i zawodnika, pogrąża wynik sportowy lub też ten wynik sportowy buduje jego pozycję.
Tak, wspominaliśmy o tych liderach, o Vaculiku, o Thompsenie, o Lebiediewie, co też może z pewnością niepokoić kibiców, to słabsza forma Oskara Fajfera, no i Hubert Jabłoński, który przyszedł do Stali Gorzów w momencie, no jako taka duża nadzieja, że on razem z Oskarem Paluchem będą stanowić mocny tandem w P G E Ekstralidze, jeśli chodzi o, o juniorów. Natomiast Hubert Jabłoński do momentu tych, tych, tych wszystkich meczów, w których na razie wystartował, no spisował się dotychczas no, rozczarowująco chyba, nie ma co się oszukiwać.
Pozwoli pan, że jeszcze na chwilę wrócę do pracy e, trenera. Każdy trener przed podjęciem decyzji o tym, czy chce pracować z daną drużyną w danym klubie, wie od zarządu, jaki cel się przed nim stawia. I z całą pewnością tym celem minimum, który został postawiony przed trenerem Piotrem Świstem, jest utrzymanie w Ekstralidze żużlowej. I to po tym wyniku będzie on oceniany. Życzę jemu, tak samo jak i sobie jako kibicowi Stali Gorzów, żeby ta walka zakończyła się sukcesem i Stal Gorzów miała prawo startować w kolejnym sezonie w Ekstralidze. Co do Huberta Jabłońskiego, w mojej ocenie również jego wejście w sezon nie było najlepsze. Więcej oczekiwałem od tego zawodnika i martwię się tym, że w momencie, kiedy wielu zawodników ma dużo jazd, on niestety leczy kontuzję. To bardzo często młodych zawodników wybija z rytmu i odbija się na drugiej części sezonu. To jest chłopak z Leszna, byki tam są twarde i mam nadzieję, że on wróci w dobrej dyspozycji, głodny żużla i szybko nadrobi ewentualne zaległości.
To jeszcze na koniec, panie prezesie, dwa pytania, dwa wątki. Chciałem wrócić do tego meczu z Grudziądzem, bo też taka była kontrowersja w tym wyścigu z udziałem Thompsena i Michaela Jepsena Jensena. Chciałem poznać pana opinię, czy sędzia podjął słuszną decyzję w tamtej sytuacji. Bieg przerwany, wydawało się, że będzie wykluczenie, ale była powtórka w czterech, mimo że tam Thompson został skrzywdzony, co było można zobaczyć.
No, w związku z tym, że jest to kontrowersja, więc można mieć różne opinie na ten temat. Sędzia przerwał, bo nie był tak naprawdę pewny, co się wydarzyło, a widział, że coś się wydarzyło. Zadrżała mu ręka, żeby dokonać wykluczenia, ale wygrał duch sportu. Dał szansę wszystkim jeszcze raz w czterech. I okej, ja tą decyzję akceptuję. Ona się mieści w moich ramach akceptacji.
Ale podjąłby pan inną decyzję, tak, tak wnioskuję, nie wiem, czy, czy dobrze tutaj między wierszami czytam.
No i na dwoje, bab- no i na dwoje babcia wróżyła. Tą decyzję, którą podjął sędzia, akceptuję. Ona też by mogła być tym, co bym sobie wymyślił po analizie powtórek.
Rozumiem. I ostatnie pytanie o ten najbliższy mecz Stali właśnie z G K M-em Grudziądz. Wysoka porażka w Grudziądzu, teraz rewanż. No ten terminarz jest trudny Stali w najbliższych kolejkach. Jeżeli teraz tego meczu nie wygra, no to na kolejne zwycięstwo może czekać dosyć długo. Jak pan widzi właśnie ten mecz z G K M-em? Bo G K M wygrał już wysoko w Częstochowie, wygrał wysoko w Zielonej Górze, więc pytanie, kto tu jest faworytem tego meczu?
No i to jest bardzo mocna drużyna i obawiam się, że tutaj faworytem może być Grudziądz, ale jednak tor gorzowski jest specyficzny. My potrafimy na naszym torze jeździć i, i go bronić. To jest zwycięstwo z Falubazem, to jest remis z bardzo mocnym Toruniem. Moim zdaniem to będzie zacięty mecz i on się rozstrzygnie tak mniej więcej czterema punktami w lewo albo w prawo. Ciężko wskazać mi zwycięzcę.
Mhm. E, może tak faktycznie być. I tutaj, proszę Państwa, stawiamy kropkę. Gościem magazynu Best Speedway T V był były prezes Stali Gorzów, pan Ireneusz Zmora. Dziękuję za udział w naszym programie.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
E, oczywiście Państwa zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania kanału Best Speedway T V i widzimy się, słyszymy przy kolejnej okazji. Dziękujemy, do widzenia, do zobaczenia.